Dobry wieczór, dzień dobry. Rozpoczynamy rozpaczkowywanie. Ech. Dzisiaj wiadomo, mamy ładowarkę do akumulatorów Xtar. Jest to nowa wersja tej, którą kiedyś, nie wiem czy pokazywałem. Nowa wersja tej, którą mam już kilka lat, nie wiem, z sześć, siedem, V C dwa S, a tu mamy V C dwa S L. Ona się różni gniazdem ładowania nie na micro U S B, a na U S B C i kilkoma szczegółami. To zaraz do tego dojdziemy. Jest to ładowarka procesorowa, tak zwana z tych inteligentnych ładowarek. Jak zwykle tu będę miał problem z rozpakowaniem. O, udało się. Ma dwa kanały, każdy kanał osobny do ładowania, czyli można sobie na przykład ładować tu bateryjkę dwa A, tu trzy A, albo tu szesnaście osiemset pięćdziesiąt, tutaj dwa A i każda się będzie ładowała. To już jest teraz standard w, w ładowarkach. Kiedyś tak nie było. Kiedyś to trzeba było ładować wszystkie takie same. Nawet jak się miało cztery, to <laughs> trzeba było cztery ładować, bo nie chciało się zaświecić diody i nie, nie było możliwości ładowania. Co mamy w zestawie? W zestawie mamy oczywiście kabelek U S B C i U S B pełnoprawny z U S B A. Już chyba widzę nawet U S B trzy zero, jest niebieski. Samą ładowarkę na U S B C. To gniazdo to za chwilkę powiem, do, do czego służy. I instrukcję obsługi w języku, o, jest język polski nawet, bo to z polskiej dystrybucji Xtara. Także się znalazł i język polski.
No dobrze. Ładowarka ma zabezpieczenia wszystkie przed przepięciem, przed odwrotną polaryzacją, czyli dla niewtajemniczonych, jak się plus do minusa włoży albo minus do plusa, to wtedy nie zadziała, a bateriom się nic nie stanie i ładowarce też się nic nie stanie. Przed przeładowaniem, przed przegrzaniem i ma też taki tryb odzyskiwania, regenerowania bardzo zużytych akumulatorów, które już mają napięcie zero procent, zero voltów. One też mogą być próbowane przez tą ładowarkę, zregenerowane i naładowane. No, sprawdźmy, czy działa. Działa. W tej niestety poprzedniej nie pokażę, jak działa wyświetlacz, bo przestała pracować całkiem, w ogóle wyświetlacz się nie wyświetla, nie ładuje. Po prostu się tam coś wydarzyło i nie chce, nie chce pracować, więc tylko tak poglądowo pokazałem, jak wygląda. Także różnić się niczym nie różni. Troszeczkę jest mniejsza. O, tego nie zauważyłem. Jakieś pół centymetra mniejsza. Czyli ma tutaj, a, czyli tutaj może ładować większe ogniwa. W takim razie. No i ładniej pracują te sprężyny. No tutaj są pewnie wyrobione już przez te kilka ładnych lat, co ja używałem. Tutaj ładnie działają sprężynki. Yy, tutaj mamy co? Yy, do przełączania yy, na oporność można sprawdzić, yy, pojemność. No i właśnie ten, to gniazdko, które tutaj jest, to jest też, można tutaj przełączyć tym, przy, tym przyciskiem. To jest, może służyć jako powerbank. On oddaje wtedy pojemność akumulatorów, które są tutaj, tylko musi być minimum dwa tysiące miliamperogodzin chyba w, w akumulatorze jednym. Może być jeden dwa tysiące miliamperogodzin załadowany i wtedy zadziała jako powerbank. Jeśli będzie mniejsza pojemność, czyli te trzy razy A malutkie, to nie, nie użyjemy tego. Czyli musi być yy, albo dwa razy A, no i te większe yy, typu, tak jak tutaj mam na przykład te osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy się będą ładować. Zadziałało.
I tu też zadziałało. Także już tu się ładują obydwie. No i tutaj mamy wskaźniki. Tu mamy wskaźniki voltów, a tutaj mamy amperów, tego malutki. No i tutaj nam pokazuje pojemność, jaka się do tej pory yy, naładowała. Jeśli jest czerwony, to już zauważyliście, że jak włożyłem akumulatory do yy, portu, to się zmieniło na czerwony. Jeśli się zostanie, jeśli zostanie naładowana bateria, yy, to zmieni się na zielony i wtedy już nie ładuje. Jest tutaj woltaż oczywiście pewnie wskazuje, yy, że jeszcze tam wolty są doprowadzane, ale już natężenia nie ma żadnego, jest na zero. Także już to jest, działa właśnie wtedy to zabezpieczenie przed przeładowaniem i, i przegrzaniem akumulatora. Dla niektórych właśnie ważne jest ta, y, sprawdzanie tego y, oporu wewnętrznego. Ja tego nie używam, nie wiem właściwie, nie, nie jestem elektronikiem, nie wiem, do czego to służy, ale mamy tak, tutaj możemy przełączać sobie właśnie o między y, tutaj tymi y, wskaźnikami C C R, C C R to jest y, rzeczywisty prąd ładowania y, i potem mamy R, to jest y, rezystancja wewnętrzna ogniwa. No i tutaj mamy różnicę dwadzieścia pięć mikroomów i tu miniomów, mikroomów, bo ja nie dowidzę, miliomów. Yy, I tutaj dwadzieścia sześć miliomów. Yy, no i jeszcze, żeby pokazać, yy, że ładuje każdy port inne ogniwo potrafi ładować, to yy, założę, założę tutaj malutki akumulatorek trzy razy A i również się ładuje. Zmienimy tu na pojemność i też się ładuje. Oczywiście woltaż się zmniejszył, ampery też się zmniejszyły, chociaż tu jednym amperem, nie, pół, am, pół ampera ładuje, nie, jednym amperem. I tutaj też ładuje ten duży też jednym amperem. No niestety nie można zmieniać natężenia prądu ładowania.
Tak mi się wydaje. Ani voltów. Tu automatycznie sam wybiera procesor, jak ma być ładowany akumulator. No i wracając jeszcze do tego wyjścia jak, jako powerbank, tutaj ładuję pięcioma voltami i jednym amperem, czyli pięcioma watami, co łatwo sobie obliczyć. No i to chyba, to chyba właściwie tyle, co, co tutaj jest ważnego. No i jeszcze jedna rzecz, automatyczne wykrywanie rodzaju akumulatora, ale to już jest standard też. Także, także w tym, w tym filmiku to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Sekcja komentarzy należy do Was i liczę na łapkę w górę, na subika. I do zobaczenia w następnym. Nara, cześć, wszystkiego dobrego.